Sobie z tym dają radę. A potem jest tragiczna scena rozprawienia się z taką partią, gdzie chłopi z kosami, jak sobie Rosjanie z nimi dawali okrutnie radę, jak ich wysiłek był nadaremny. Rozpaczliwa sytuacja. Powiem wam, ale tak było, ale tak to się skończyło.
No bolesne, tak.
No nie skończyło się jak powstanie wielkopolskie wielkim zwycięstwem, że do morza by doszli powstańcy i trzeba wielkopolscy i trzeba ich było powstrzymywać, bo tak prali Niemca. Tak się nie skończyło. Skończyło się właśnie tak, jak zobaczycie. Ale męstwo tych ludzi i wiara jest godna podziwu i zdejmujemy czapkę i klękamy przed nimi. Ale my, narodowcy, mówimy nigdy więcej. Nigdy więcej. Bić się wtedy, kiedy jest czas, żeby się bić.
Kiedy jest szansa na zwycięstwo.
Tak jest. Cynicznie, zimno i z refleksją. Marcin, puść.
Федор Максимович, принимай эскадрон! Нет, Суворов, ёб твою мать! Принимай, атакуй! Горись! Руби атаку! Эскадрон! Атаку! Пошли!
Eskadron! W ataku poszli!
Назад, горнист, ко мне, труби отбой! Эскадрон! Назад! Назад! Назад!
По сторонам! Эскадрон! Назад! Jak
Картечью! Прямой наводкой! Прямой наводкой!
В атаку пошли!
Tak.
No i co? No i prawdziwa
Natychmiastowa moja reakcja w tej scenie, mówię, no czemu się nie rozproszyli? Przecież strzelać do skupiska najłatwiejsza rzecz dla artylerii. No ale niestety zabrakło też.
Tak się skończyło to powstanie, bo powstanie wielkopolskie skończyło się praniem Niemca. I w tekście, który zaraz wam puścimy.
Ale jeszcze jedna ważna rzecz.
Proszę, Marcin. Mhm.
Wojtek na początku wspomniał o tym, że największą lekcję, najwięcej z tego powstania wyciągnęli Szwajcarzy.
Jo.
Dlaczego? Dlatego, że było w Polsce mnóstwo obserwatorów, którzy obserwowali te ruchy wojska, działania, wyciągali z tego wnioski.
spisywali wydarzenia,
I właśnie tak powstała idea współczesnej armii szwajcarskiej. Działań opartych właśnie o to, że każdy może być uzbrojony, każdy ma szansę na obronę z każdego miejsca. No, to były podwaliny pod współczesną armię szwajcarską i mogłyby być podwaliny pod armię polską, ale gdzieś komuś zabrakło. Proszę, chciałeś teraz.
Wielu przywódców powstania styczniowego nie oddało swego życia na polu bitew, tych potyczek, tylko uchodzili za granicę. Tam składali relacje, co robili dobrze, co robili źle. Powiem wam, no, wpuścili nas w korkociąg wydarzeń, z którego nie można już było wybrnąć. Nawet czytałem kiedyś taką pracę, że Rosjanie byli zadowoleni, że to powstanie tak długo trwa, no bo jakby je zakończyli, to musiałyby się zakończyć represje, tak? A pod przykrywką wojny, bo to wojna była, traktujmy to jako wojna, mogli robić wszystko. Łupić, grabić, łapówki brać.
To tak jak teraz na Ukrainie. Wszyscy są zainteresowani, żeby ta wojna jak najdłużej trwała. Wszyscy. Oprócz ludu, <laughs> oprócz ludu, oprócz ludu. Zniszczenia, śmierć, zostawiona ziemia. A mamy taką rocznicę. Mamy taką rocznicę i cały czas ten tragiczny los Polaków. Mamy być wierni. W ostatecznym rachunku mamy być odważni, kiedy rozum zawodzi. Ale na miły Bóg, jako narodowiec, jako nacjonalista wołam, ale nie mamy być głupi. Nie mamy być głupi. Nie mamy być głupi.
I tutaj pisze, do tego co mówisz, tutaj pisze Maciek z West Deutschland. Polska raczej nie wyprzedzi Niemiec jako większa gospodarka, ale może w ciągu 10-30 lat mocno się zbliżyć poziomem życia, a w części obszarów bezpieczeństwa nawet je przebić szybciej. To mnie cieszy. Maćku, Niemcy to poważne państwo, nawet jeśli naściągali sobie tych wynaradawiających samych Niemców inżynierów, lekarzy, stomatologów, już pójdę tym nazewnictwem, wszyscy wiecie, o co chodzi, to nigdy nie pozwoli sobie na to, żeby Polska miała jakiekolwiek znaczenie. Od początku, z samego założenia, Polska ma być gospodarką pomocniczą. I taką rolę będzie pełniła. Niestety. Natomiast to, o czym Wojciech powiedział.
<coughs> Chyba że...
Uwaga, idiokracja. Chciałbym wam pokazać materiał wideo.
No, ale jeszcze skończę tylko.
Dobrze.
Chyba że wykorzystamy geopolityczne, tektoniczne ruchy. Tak jak w 18 roku nasi przodkowie świetnie wykorzystali, chociaż powstała armia w Rosji, powstała armia przy Austrii, tak?
Okazje też. No, nadarzające się okazje, Wojciechu, tak?
Mnóstwo Polaków walczyło w armii niemieckiej i nabrało doświadczenia ogromnego. I przed 18 rokiem
Generał Rozwadowski przecież, który
był austriackim feldmarszałkiem, tak?
całą naukę całą naukę wojskowości przyjął w armii austriackiej i tam również stworzył
Na uniwersytetach wojskowych austriackich, tak.
broń artyleryjską, szrapnele, które wybuchały wcześniej, pociski, które wybuchały z opóźnieniem. To wszystko w Austrii.
Rozwadowski opracował taktykę walki ataku piechoty pod ostrzałem własnej artylerii. To jest w głowie Rozwadowskiego to powstało, ale skończę z tym powstaniem.
Mhm.
<clears throat> Nie bić się. W 1863 roku nie wolno nam się było bić. Zostaliśmy wmanewrowani do tej awantury. Oszukani, wmanewrowani.
I teraz jako nacjonalista, jako narodowiec polski pochylam się nad tymi Polakami, którzy wtedy żyli i którzy uwierzyli, bo nie byli głupi, zostali oszukani. To następcy mogą być głupi, to my możemy być głupi. Ale oni wtedy, którzy dokonali wyboru, winni są naszej pamięci. A coś chciałeś pokazać? Idiokrację, tak?
Tak, idiokrację. Chciałbym wam pokazać materiał Idiokracja, gdzie pokazana jest rodzina, która jest inteligentna, może mieć wpływ na przyszłość narodu, pozytywny, konstruktywny, i druga rodzina, której IQ w filmie zostało przedstawione jako poniżej 90, czyli już idiota. I konsekwencje ich zaniechań. Dlatego często powtarzam słowa Burka i zachęcam, żebyście o nich pamiętali. Dla triumfu zła wystarczy tylko, żeby dobrzy ludzie nic nie robili. Zobaczcie.
Marcin, zobacz tu.
Co, co, co? Ja to mam przygotowane. Zaraz ci to pokażę.
A, super, Super, okej.
Nie wiem, czy...
Having kids is such an important decision.
We're just waiting for the right time. It's not something you want to rush into.
Czyli tutaj słyszymy tak, posiadanie dzieci to jest bardzo odpowiedzialna decyzja i czekamy na odpowiedni moment.
Obviously.
To jest co?
No way.
Oh, shit, I'm pregnant again!
I got too many damn kids.
A tutaj macie po prawej stronie macie w tak zwany family tree, czyli drzewo rodzinne. Widzimy już czwórkę dzieci i właśnie piątka na dole.
W drodze.
Klewon ma IQ 84, a ta właśnie przyszła i mu zakomunikowała, że na tendon Dody, czyli na teście ciążowym, jest następne.
Kids! Thought you was on the pill or some shit.
Hell no!
Nie brałaś do cholery tych tabletek.
Must have been thinking of Britney.
Britney! No, you didn't. What?